Wszystko w porządku. Chodźcie!
To tylko zbiornik. To na pewno dobre miejsce?
Tak, tak myślę.
I co właściwie robił tu Sir Francis?
Był na tajnej misji królowej Elżbiety.
Miał odszukać zaginione miasto Ubar.
Tak, Atlantyda pustyni.
Tu? Pod tym miastem?
Nie, jest na środku pustyni Arlab al-Hali.
Tu dowiesz się, jak je znaleźć. Prawdopodobnie.
Aha.
To miejsce wygląda znajomo. Chwileczkę, Francis Drake naszkicował to z tyłu mapy. Spójrz na to. To te same kolumny. Dobra, Francis Drake musiał zrobić te notatki, kiedy tu był.
Mówią może, jak tam wejść?
Niezbyt jasne, ale chyba to rozumiem. Te dziury są pewnie ważne. Musimy tylko znaleźć tę właściwą.
Jak mamy to zrobić? W tym pokoju jest sporo dziur.
Musi być jakaś inna wskazówka. Czekaj, coś przeoczyliśmy.
Hej, Nate! Na tamtej ścianie wydrapano jakąś wiadomość.
To pismo henochiańskie.
Pewnie Drake to zostawił. Rozszyfrujesz?
Spróbuję. Księżyc wskaże drogę.
Księżyc. Na dole? Ha! Nie zamierzam tu zostać do nocy.
To na pewno zagadka. Zapiszę to na mapie.
Chcesz pisać po 400-letniej mapie Sir Francisa?
No co, nie obrazi się.
Na podłodze wydrapano jakiś symbol. Jeśli stanę tu... Tak jest! Sali, idź do tamtej kolumny. Eleno, ty idź do tej przy ścianie. Ja zajmę się tą. Okej, wyciągnij rękę i znajdź dźwignię.
Serio?
Musimy je przesunąć jednocześnie.
A co jeśli się mylisz?
Lubię moją rękę, Nate. Cały czas jej używam.
To zrób to. Raz, dwa, trzy.
To na pewno ta dźwignia?
Słuchaj.
A co mówiłem?
Niech nie zadziałało.
Ta. Niesamowite.
Okej, co to za sekret sprzed wieków? Co Drake miał znaleźć dla Elżbiety?
Nie wiemy do końca. Pewnie skarb.
Co jeszcze?
Zakopane skarby zaginionej cywilizacji.
Nigdy nie ma lekko, co?
Rzadko.
A te dupki w garniturach szukają tego samego, jak myślę.
Tak, to ludzie Marlowe. Trochę musimy o niego powalczyć.
Niesamowite.
No i masz.
Dziwne. Jakie to symbole?
Nigdy nic takiego nie widziałem.
Nie wiem, to chyba jakiś mechanizm. Ktoś rozrzucił zębatki po całym pokoju.
To Sir Francis?
Kto wie?
Mam nadzieję, że to rozpracujemy. Do tego czasu się stąd nie wydostaniemy.
Hej, ekran rozszyfrowuje obrazy.
Co widzisz?
Jeden wygląda jak krzyżyk, kolejny ma cztery kółka.
Na niektórych zębatkach jest ten sam symbol.
Symbole obracają się w przeciwnych kierunkach wobec siebie.
Okej, co to ma u licha znaczyć?
Aha, udało się.
Ładnie. Dobra, jesteś pewny, że szukają skarbu?
Nie jestem pewny, nie.
Te porozrzucane części ciała? Przyprawia mnie to o dreszcze.
Dobra, poczekajcie tutaj. Sprawdzę to. Sali, podaj mi zapalniczkę.
Dobra. A, leci!
O.
Okej, to nie podziałało. Widzisz? A tak się martwiłeś.
Hej, pierwsze drzwi są otwarte.
Chodźcie.
Okej, Nate. Czy Francis Drake znalazł kiedyś to zaginione miasto?
No, chyba nie. Chyba dotarł tutaj, zawrócił i ruszył do domu.
I ukrył informację o tym małym objeździe?
Tak.
Zastanawiałeś się kiedyś dlaczego?
Co masz na myśli?
Nie wiem. To miejsce wydaje się stanowić ostrzeżenie, tak sądzę.
A, to chyba jakiś zdobiony kaganiec. Potrzebna mi pochodnia.
Niech mnie kule biją.
Jako na górze, tako i na dole. Sali, to jest przecież mapa nieba.
To ma sens. Arabowie określali swoje położenie na pustyni według gwiazd, tak jak marynarze.
Właśnie. A mógłbyś odnaleźć zaginione miasto według tej konstelacji?
Gdybym miał tylko sekstant. W końcu czegoś się nauczyłem w marynarce, nie?
A już myślałem, że nauczyłeś się tylko numeru z koszem.
Słucham?
Nieważne.
Myślisz, że to zapamiętasz?
O, tak. Chociaż może lepiej je przerysujmy.
To nie jest najlepszy pomysł.
Dziwna sprawa.
Strasznie milusie.
Słyszycie coś?
O.
O nie.
Hej, co to jest?
Odsuń się od ściany.
Nie upuść pochodni, młody.
O!
O, cholera.
O nie, nie.
Te są o wiele bardziej agresywne.
Weź.
O, cholera, nie boją się światła.
Machaj tą pochodnią. Elena, użyj strzelby!
Strzelam! Musimy się jakoś wydostać.
Okej, trzymajcie się za mną.
Patrz pod nogi.
Strzelaj i idź za mną!
Szybciej!
Ruszać się!
Są wszędzie!
Sali, strzelaj dalej! Chyba możemy się przecisnąć.
Otworzyć te drzwi.
Ech, nawet nie drgnie.
Może otworzę je z drugiej strony.
Spróbuj odgonić je tym. Pomogę Elenie z tej strony. Ty rób co możesz.
Co u ciebie, Elena?
Elena! Wszystko w porządku?
Sali potrzebuje amunicji.
Zaraz, młody.
Sali potrzebuje jej teraz. Dalej! Jak ci idzie? Otwórz te drzwi! Jak najszybciej!
Aha.
Niech to. Mam tych potworów dość na całe życie.
Zaraz wiedzieliście o nich? Zapomnieliście mnie uprzedzić?
Ej, spójrzcie na to. Niechaj świat nie omami cię swą urodą.
To jeno sen śniącego, pustynny miraż.
Czeka na ciebie pełna czara śmierci. Cudnie. Kto to napisał?
Drake. To robota Drake'a.
Zaraz, nie wiem, czy dobrze rozumiem. Drake przepłynął tysiące mil w poszukiwaniu Atlantydy pustyni, prawda? Dotarł do tego miejsca. A tu coś sprawiło, że zaprzestał poszukiwań, wrócił do domu i zatarł wszystkie ślady wyprawy.
No tak.
Ale ty masz zamiar ruszyć dalej.
Jasne.
<laughs> Wytłumaczysz mi po co? Po skarby? Sali, on cię posłucha. Zatrzymaj go, proszę.
Proszę, Sali, błagam, podłóż mi nogę.
Śmieszne? Odbiło wam?
Oj, daj spokój, jaja sobie robimy.
Słuchaj, wygrałeś świetnie. Przechytrzyłeś ją. Wiesz, gdzie leży miasto, a Marlowe nie wie nic. Czemu to ci nie wystarczy?
Ach. Ach.
Kryć się! To pułapka!
O cholera, padnij!
Nic nie widzę!
Nic nie widzę! Sali, w porządku?
Nie przerzedza się! Cholera, nic nie widzę!
Pewnie się przyda.
No dobra. Tego właśnie potrzebowałem. Widzisz jeszcze jakieś? Musimy znaleźć wyjście!
Jak niby mam to zrobić?
Nate, tutaj! Chodź, podsadzę cię. Ostrożnie.
Dobra, uważajcie! Zsunę wam drabinę! Dobra, uwaga!
Mam!
Masz? Tak.
Dzięki.
Dajcie mi swoją broń. Nie możemy wyjść z nią na ulicę.
A, racja.
Choćbym chciał.
Okej, chyba już. Chodźcie. Trzeba spadać, nim pojawi się ich więcej.
طيب بلاش وجع دماغ. شايف الاثنين اللي على الشمال دول؟ استنى استنى استنى، هي بتتكلم معاها، خدها هنا يعني.
Dobra, tędy. Tam.
Nie.
Nate?
Uciekajcie. Uciekajcie.
O nie. Spokojnie, młody.
Nie podchodź! Nie podchodź!
Co mu jest?
Naszprycowali go.
Co?
Chodź, musimy go stąd zabrać. Chodź, synu!
Nie dotykaj mnie!
Dobra!
Nie. Nate, chcemy ci tylko pomóc.
Odwalcie się! Zostawcie mnie.
Nate! Nate!
Zostaw mnie!
Spokojnie.
O Boże! O Boże!
Spokojnie. Chodź ze mną.
Nie, nie dotykaj mnie.
Drake? Marlowe czeka.
Nie, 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 nie.
Niedługo będzie po wszystkim.
Nie.
Spokojnie. Zaufaj mi.
Przepraszam. Sally!
Saliego tu nie ma, Drake. Zostajesz teraz sam.
Sally wie.
Zaufaj nam. Za mną.
Nie, nie, nie pójdę.
Nie opieraj się.
Gdzie to jest?
Jesteś z nami. Po prostu posłuchaj. Wiesz, czego chcemy.
Pozwólcie im na to, nie pozwólcie na...
Nie pozwolę im cię skrzywdzić.
Ach, nie, proszę.
Gdzie to jest?
Nie wiem.
Daj nam je.
Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem.
Dobra.
Jezu, nie wiem, nie wiem! Proszę! Ja nie wiem!
Witam pana.
Sugeruję nie robić scen. Jak wiesz, jesteś w tym kraju zupełnie nielegalnie. Wielkość od skromnych początków. <laughs> Za tą fasadą zawadiaki wciąż kryje się przerażona mała znajda, prawda?
Daruj sobie te gierki. Nie znasz mnie.
Prawdę mówiąc, znam cię chyba lepiej niż ktokolwiek inny, panie Drake. Oczywiście nazywasz się inaczej, ale mniejsza z tym. Matka popełniła samobójstwo. Ojciec oddaje pięciolatka do sierocińca. Trafiasz do domu dla chłopców pod wezwaniem świętego Franciszka. <laughs> Historia jak z Dickensa. No, spokojnie. Ona nas nie interesuje. Chyba że będziemy potrzebowali nacisku.
Czego ode mnie chcesz?
Cóż, bardzo niechętnie muszę przyznać, że ci potrzebuję, żeby znaleźć Wiktora Sullivana.
Jasne.
Wiemy już, że Wiktor zna współrzędne Iramu.
Skąd to wiecie?
<laughs> Ty nam powiedziałeś. Widocznie twoja lojalność jest bardziej negocjowalna niż myślisz. A jego?
Co? Co ty kombinujesz?
Nic takiego. Chodzi o to, no cóż, że już jakiś czas temu wpadłeś w nasze szpony, a on jeszcze nie próbował cię odbić. W Kartagenie też cię nie uratował, prawda? Dostrzegł tylko narzędzie, którego może użyć.
Wiem, co chcesz zrobić.
Gdy mówię, że Wiktor gra wyłącznie dla siebie, to mówię ci prawdę. Odkryłam to 20 lat temu. Jestem zdziwiona, że ty wciąż jeszcze tego nie wiesz.
Tracisz tylko swój czas.
Niech będzie. Ale pomyśl, czy kiedy zabrał cię z ulicy w Kolumbii 20 lat temu, uratował cię od takiego życia? Czy skazał na właśnie takie życie?
A, doskonale. Cóż, znaleźliśmy Sullivana. Jest po drugiej stronie miasta. Przykro mi, Natanie, ale chyba zostałeś usunięty z tego równania.
امسكوه امسكوه، وقف ولا تخف.